O. Dzień dobry, Kasia. Dzień dobry. Witam Cię na Twojej sesji kolejnej, na Twojej terapii. I co tam? Siemanko. Dzisiaj chciałam po prostu, dziś już od rana, jakby mam taką ochotę, już bardzo wcześnie wstałam. Potrzebuję się wygadać i po prostu mój temat taki, który ja czuję, że potrzebuję wyjść, to jest właśnie ta terapia, tak? To co ja zrobiłam, ok? Ja zauważyłam, to jest już około 40 razy ja się nagrałam, tak? Około 40 razy ja wygadałam się o tym, co ja jakby czuję w środku i co się dzieje w moim wnętrzu. Tak, powiedziałam wszystkie moje przemyślenia, które gdzieś tam w mojej głowie się kłębiły w różnych filmikach i tych sesji i tak dalej. I po prostu chciałam powiedzieć o tym, jaka jest różnica pomiędzy mną, kiedy ja zaczynałam to robić, a pomiędzy tym, jak ja się teraz czuję, tak? Dlatego, że mam jeszcze różne takie dni, gdzie ja mam ochotę naprawdę <clears throat> jakby sobie szkodzić, tak? Tak? <laughs> Różnymi substancjami, takimi jak przede wszystkim jedzenie niezdrowe, tak? Ale czasami jeszcze z tym walczę, czasami mi się nie uda z tą chęcią gdzieś tam po prostu wygrać i to po prostu poleci, tak? Tak jak wczoraj, gdzie po prostu zeżarłam chyba wszystko, co było w domu. Ale to jest okej. Ja teraz już, różnica polega na tym, że ja siebie za to nie katuję. Okej? Ja siebie za to nie krytykuję. Okej? Ja to biorę jako część mojego leczenia. Jako naturalną takie naturalne zachowanie, które owszem szkodzi, tak? No ale nie patrzę już na siebie przez pryzmat tego, co robię, więc przestałam się utożsamiać z tym, co robię. Przestałam się utożsamiać z tym, co czuję. Okay? I przestałam się utożsamiać z tym, jak wyglądam. To znaczy jeszcze nie do końca, bo wiem na 100%, że w momencie, kiedy ja jeszcze mam potrzebę czasami ocenić drugiego człowieka pod względem wyglądu, to dla mnie to jest sygnał, że ja nadal się utożsamiam ze swoim wyglądem, bo widzę tak ludzi, tak? I to jest bardzo piękne. Ja dopiero teraz odkryłam, po co inni ludzie są, tak? Żeby uświadomić nam, gdzie my robimy błąd w naszym rozumowaniu, gdzie ja robię błąd w moim rozumowaniu i gdzie mam jeszcze obszary do poprawy, tak?
No i moim celem jest absolutne pokochanie się taką, jaką jestem. Okay? Moim celem jest zrozumienie, że wszystko, co we mnie się dzieje, jest z jakiegoś powodu i po prostu moim zadaniem jest zaobserwować te procesy, tak? I moim zadaniem jest albo je tam rozkminić, tak? Sobie, jeżeli mam na to ochotę, albo je po prostu zaakceptować i je zaakceptować, tak? Takimi, jakimi są. I to mi się zaczęło już udawać, tak? I to jest po 38 czy tam no prawie 40 sesjach, gdzie ja po prostu sobie gadałam, co chciałam, tak? Wiadomo, że ponieważ to jest na YouTubie, to ja staram się być najbardziej szczera, jak tylko mogę, natomiast te najbardziej takie ciemne zakamarki siebie na razie zachowam dla siebie albo dla osoby, która będzie gotowa na to, żeby mnie kiedyś wysłuchać, tak? Natomiast ja widzę już taką różnicę, że ta terapia i moje zdanie jest takie, tak, że żeby dojść do takiego poziomu człowieczeństwa, jakim się po prostu satysfakcjonuje, to po prostu należy się wygadać, tak? Wygadać się na temat tego, co się dzieje we wnętrzu, bo tylko wtedy, jak to wybrzmiewa, jakoś, nie wiem jak to się dzieje, to po to chyba mamy właśnie tą możliwość, żeby to wszystko powiedzieć. Jak to wybrzmiewa, to wtedy dopiero można zaakceptować to, co się stało, bo ja na przykład przez cały czas kłębiły mi się przez bardzo długi czas jakieś różne myśli w głowie na temat właśnie tego, że a jak ja wyglądam, bla, bla, bla. Ja tego nigdy tak naprawdę nie mówiłam, tak? A dopóki i być może nie byłam na to gotowa, natomiast nie, i dlatego tego nie powiedziałam nigdy, ale na tej ostatniej sesji na temat, nie pamiętam jaki miała tytuł, jak ja powiedziałam, do roboty, tak? Jak ja powiedziałam o tym, że ja właśnie się tak utożsamiam z tym wyglądem, że ja nie wiem dlaczego i tak dalej, i bo mnie to męczyło, że ja się tak przejmuję tym, tak? A wczoraj, stojąc przed lustrem, pomyślałam sobie zaraz, to jest totalnie okej, tak, żeby chcieć fajnie wyglądać, tak? I ja myślałam, tak, że tylko pustaki tak robią, że myślą i robią tak, żeby się wystroić, tak? I ja miałam takie przekonanie i dlatego nie pozwalałam sobie na to, żeby się cieszyć tym, że ja się po prostu stroję, tak? Bo dla mnie akurat to była przyjemność. Natomiast <coughs> Sorry, był konflikt we mnie, bo moje przekonanie, które miałam głęboko, tak, zakorzenione, nie wiem skąd, nie wiem, czy ja sobie to wkręciłam, czy ktoś to kiedyś powiedział, kto był dla mnie autorytetem i ja po prostu to sobie zakodowałam jako prawdę, tak, że tylko pustaki tak się przejmują wyglądem, tak, to czując jednak, że pociąg jest do tego, żeby po prostu się, żeby chcieć ładnie wyglądać i tylko mi to nie sprawiało przyjemności, tak? Bo ja wiedziałam, że ja to lubię, ja chciałam to robić, natomiast moje przekonanie było tak negatywne na ten temat, że nie pozwalałam sobie na to, tak? Nie pozwalałam sobie na to i koniec, bo nie miałam o tym dobrego zdania. Dopiero kiedy zauważyłam to, że to przekonanie mi w tym przeszkadza, no to musiałam jakby się go pozbyć, tak? To ja nie wiem właściwie, tu jest pies pogrzebany z tym, tak? Ja nie miałam jeszcze na ten temat rozkminy, dlatego może coś teraz wyjdzie akurat i dopiero będzie ta rozkmina. Natomiast przekonania, które są bardzo głęboko zakorzenione w umyśle, <laughs> ja o tym nie chciałam mówić, ja chciałam mówić o czymś innym, ale idę za ciosem. Te przekonania mi przeszkadzają w życiu, tak? I wiem doskonale, jakie mam przekonanie z tego i z jakiego powodu ja jestem samodzielną mamą, tak? I powiedzmy, że nie ma w moim życiu takiego partnera, który byłby dla mnie satysfakcjonujący na tyle, <laughs> żeby go wybrać już po prostu jako towarzysza życia, tak? Przekonanie moje jest takie, kurwa, zaraz się rozpłaczę, że ja, jako samotna mama, jestem jakimś takim wybrakowanym, o, wylazło, ja nie mogę, ale czad, że ciężko jest samodzielnej mamie, nie znajdzie partnera, tak? Bo ma już dziecko z kimś innym, więc jest jakby używana. Ale ekstra. Okej, w momencie, kiedy coś takiego się powie, to przekonanie, nie wiem, co się dzieje, tak? Natomiast ja miałam takie przekonanie. I teraz Zmiana takiego przekonania, bardzo głęboko zakorzenionego, gdzie to akurat wiem, że było mi wkręcone, tak? To było mi wkręcone. Ja, nie, przepraszam, nie. Biorę odpowiedzialność za to, bo ja chcę zabrać odpowiedzialność za wszystko, co się w moim życiu dzieje i to jest mój taki cel. To znaczy tych celów takich jest mnóstwo, natomiast to są takie podpunkty, tak? I ja chcę te podpunkty z tej listy sobie po prostu odhaczać powoli, tak? Dlatego, że mi wtedy, tylko wtedy moje życie będzie odpowiednio pokierowane, kiedy ja się zorientuję, jaki kierunek ja wyznaczę i w którym kierunku to ma się wszystko, gdzie to ma iść. Ja pozwoliłam na to, żeby sobie to, pozwoliłam na to, że to się stało moją prawdą, tak? To, co powiedziałam przed chwilą na temat siebie jako osoby, jako używanej, tak? I tak dalej. I teraz nie wiem, na czym polega, aż mi zaczęła boleć głowa. To jest niemożliwe, tak? Jeżeli takie coś po prostu wyjdzie i to przekonanie się potem, dopiero wtedy można się zorientować i zrobić miejsce na nowe przekonanie, tak? Że to, co ja myślałam do tej pory, było nieprawdą, tak? Ja sobie to wkręciłam jako prawdę absolutną i moje życie nie zmieniłoby się nigdy, tak? Tylko, o, ja mam tutaj jakieś komunikaty. Nie zmieniłoby się nigdy, gdybym ja zatrzymała to przekonanie. Także dlatego tak jest, że życie się nie zmienia, że moje życie się nie zmienia, bo ja mam przekonania, które mi przeszkadzają w tym, tak? W tej zmianie. I to jest tak, jakby były po prostu chwasty w ogródku, tak? Nie urośnie ci ten kwiatek piękny i duży, dopóki będziesz miała tyle tych chwastów, tak? Na tej grządce. I żeby to wszystko wyplewić, no to trzeba się narobić. Narobić, tak? I to samo nie przyjdzie. To jest ciężka praca, jakby, tylko że to jest bardziej niż warte tego. To po pierwsze jest obowiązek. Ja czuję, że to jest obowiązek każdego człowieka, tak? Ja nie wiem, jak się czują inni ludzie. Ja nie wiem, jak oni myślą, natomiast ja czasami mam wrażenie, że to, co ja teraz przeżywam, to oni mają już dawno przerobione, tak? Fuh, to jest taki jakby krótki filmik. Ja nie wiem, czy to się nagrywa, czy nie, bo ja tu miałam komunikat, że mam mało miejsca na dysku. Ale jest ok. Dziękuję za tą sesję. Teraz idę sobie do pracy.